Zamiana ułamka zwykłego na ułamek dziesiętny. Patrzymy, ile mamy całych, więc zapisujemy zero przecinek. Ile mamy zer, ile mamy zer w mianowniku, to tyle będzie miejsc. Wpisuj, uzupełniamy trójką. Ile mamy całych w drugim przykładzie? zero. Ile jest zer w mianowniku? dwa. I uzupełniamy piątkę od tyłu, a resztę uzupełniamy zerami. Ile mamy całych? zero. Ile mamy miejsc, w, ile mamy zer w mianowniku? dwa. I od tyłu uzupełniamy cyframi. Dalej. Ile mamy całych? zero. Ile mamy zer w mianowniku? trzy. I od tyłu uzupełniamy. sto dwadzieścia trzy tysięczne. Ile mam tutaj całych? Tutaj całości nie mamy wyciągniętych, możemy sobie całości wyciągnąć. Ile w pięciuset osiemdziesięciu dwóch jest setek? pięć i osiemdziesiąt dwie setne. Ile mamy całych? pięć. Ile mamy zer w mianowniku? dwa. I uzupełniamy od tyłu. Ile mamy całych? dwie. Ile zer w mianowniku? dwa. I uzupełniamy. trzy, sześć. Ile mamy całych? osiemnaście. Ile mamy zer w mianowniku? trzy. I od tyłu uzupełniamy. Czy może być w liczbie w ułamku dziesiętnym puste miejsce? Nie, więc uzupełniamy zerem. I kolejne. czterdzieści pięć całości, jedno miejsce w mianowniku, wpisujemy dwójkę. siedemdziesiąt jeden całych, dwa miejsca,
Młody, ty bierz auto, a ja biorę broń.
dwadzieścia dziewięć całych, trzy miejsca, ósemkę od tyłu, a resztę uzupełniamy zerami.
No, ja muszę tutaj nie tu biec. To A, ja
sześćdziesiąt cztery całe, dwa miejsca w mianowniku, pięćdziesiąt dziewięć całych, trzy miejsca, bo mamy trzy zera w mianowniku. Wpisujemy od tyłu i ostatni przykład. Dwa miejsca w mianowniku, od tyłu uzupełniamy.